Witam serdecznie, moje drogie skorpiony. Moje drogie skorpiony, przechodzimy od razu do rzeczy. Nie będę się rozgadywać, przepraszam tylko, że tak późno pojawiły się czytanka dla Was. No nie dałam rady wcześniej, niestety siła wyższa. Zdrówko podupadło, więc trzeba było leżeć. Trzeba było dojść do siebie. Okej. Zaczynamy z talii pozytywnych myśli, moi drodzy. Jakie przesłanie dla skorpionów na sierpień 2023? Plotkowanie gasi Twój blask. Złorzeczenie innym szarga Twoją energię i reputację. Unikaj budowania relacji w oparciu o narzekanie i poczucie wyższości. Istoty ludzkie nie zostały zaprojektowane tak, aby były doskonałe, a to tyczy się również Ciebie. Zwiększaj swoje wibracje poprzez angażowanie się w pozytywną komunikację. Doceniaj to, co udaje się osiągnąć i tych, którzy są wspaniali. Im częściej to będziesz robił, tym bardziej promienny się staniesz. Czyli nie skupiamy się na tym, co ktoś zrobił źle, nie wytykamy komuś błędów, nie obgadujemy, nie osądzamy. Osąd jest bardzo zły. Zły, bo też jakby energetycznie nas mocno obniża, powiem Wam szczerze. Lubimy osądzać, lubimy osądzać, bo żyjemy w takiej kulturze, w takich czasach, że ten osąd jest wszędzie, tak? <laughs> No i sami wystawiamy się na ocenę, na osąd w internecie, więc no, najpierw należy spojrzeć na siebie, potem, no i potem, nawet i potem <clears throat> powiedziałabym, że nie należy osądzać, bo każdy z nas ma jakąś swoją historię i każdy z nas no, żyje i działa w taki sposób, w jaki działa poprzez tą swoją historię. Bardzo, bardzo dużo ludzi jest straumatyzowanych i przeżyło wiele traum w swoim życiu, nawet nie zdają sobie z tego sprawy i potem z tym idą i są opryskliwi, złośliwi, tak? No ale to się skądś bierze. No dobra, lecimy. Na czym się skupić w tym miesiącu, moje drogie skorpiony? Na czym powinniście się skupić w tym miesiącu? Macie gwiazdeczkę. Może spełnienie jakichś marzeń, może więcej wiary i nadziei we własne możliwości. Tak? Co Was wzmocni? Jaka niespodzianka do Was idzie w sierpniu?
No, jakiś wybór możliwe, że się przełamiecie z jakimś wyborem. Możliwe, że przełamiecie jakąś blokadę. Możliwe, że dojrzycie jakąś prawdę, która pomoże Wam podjąć decyzję. Co Was osłabi, na co należy uważać w tym miesiącu? Praca. Zwracajcie uwagę na szczegóły, na detale. Ktoś może Was oceniać, może Wam wytknąć jakiś brak dostatecznego zaangażowania w coś. Tak? W pracy na przykład ktoś może powiedzieć, że no nie do końca wykonaliście swoją pracę tak jak należy, zrobiliście ją po łebkach. Rezultat główna, znaczy taka energia ogólna tego miesiąca dla Was. Pewność siebie lub upartość też, tak? Takie zapieranie się przy swoim. Jaka rada od kart dla Was na sierpień? Sukces, ruszanie po sukces, skupienie się na jakimś osiągnięciu jakiegoś celu, sfokusowanie się na tym i nie rozpraszanie się. Co w związkach u skorpionów? Co w związkach? Moc. A co u singli? Ta moc się bardzo często pokazuje dzisiaj w tych moich rozmowach. O, u singli też może być fajnie, ciekawie. Słuchajcie, tutaj jakieś działanie. Król Buław zachęca Was do działania, zachęca Was do działania, do podejmowania wyzwań, do podejmowania ryzyka w niektórych dziedzinach, jeżeli to ryzyko nie jest bardzo ryzykowne, tak bym powiedziała. Król Buław akurat mądrze i rozsądnie podchodzi do przedsięwzięć, jest kreatywny, jest charyzmatyczny, wychodzi ze swoimi pomysłami, jest często też inspiracją dla innych, tak? Ma fajne pomysły, innowacyjne. Można z tym wyjść. Możecie też kogoś takiego spotkać w tym miesiącu. Dalej mamy śmierć, czyli jakaś transformacja może się u Was zadzieć w tym miesiącu. Może coś zrozumiecie, może przełamiecie jakieś swoje stare schematy, może zaczniecie działać w zupełnie inny sposób niż dotychczas, tak? I mamy czwóreczkę buław. Należy zwrócić uwagę. Dla niektórych z Was to mogą być zaręczyny, przeprowadzki, może to być stabilizacja, ale może to być też taka uwaga, abyście byli bardziej w tu i teraz, abyście bardziej cieszyli się tym, co macie, chwilą obecną, żebyście zwrócili uwagę, czy jest dużo chwil w waszym życiu, kiedy potraficie się tak po prostu bezinteresownie z czegoś cieszyć, czy jest w was ta radość. Aczkolwiek w takim ogólnym rozrachunku powiedziałabym, że możecie podjąć jakieś fajne działania, zdecydować się na jakieś działania, które przyniosą Wam jakąś transformację i ta transformacja przyniesie Wam jakąś stabilizację, radość.
Radość i uciechę, tak? Pozytywnie, fajnie. Pozytywnie i fajnie. No i cóż, dobra, lecimy. Czyli co? Na czym się skupić? Mamy tutaj, poczekajcie, tutaj mam talię. Mamy tutaj kartę gwiazdy, czyli nadzieja, czyli inspiracja, czyli coś zmienia się na lepsze. Należy się tego trzymać. Może jeżeli macie jakiś cięższy okres, należy poszukać w sobie takiej nadziei i wiary. Przede wszystkim wiary, zaufania w to, że wszystko się dobrze ułoży. Możecie sobie afirmować, manifestować jakieś pozytywne sytuacje w swoim życiu. Co ta gwiazda chce Wam powiedzieć? Jakieś sprawy z przeszłości mogą wracać. Jakieś sprawy z przeszłości mogą wracać do Was, moi mili. Może ktoś, może coś. Może się to też tyczyć dzieci jak najbardziej. A może odkryjecie, moi mili, powiedziałabym też tak, może odkryjecie, albo należałoby się skupić na jakichś marzeniach z przeszłości, z dzieciństwa, coś, co chcieliście robić, jak byliście małymi dziećmi. Albo coś, co należałoby uleczyć, co miało miejsce w przeszłości, co was blokuje, tak? Tu mamy dwójkę buław. To jest moc do tego, aby ruszyć naprzód, aby zrobić krok do przodu, aby zainwestować swoją energię w jakiś nowy projekt, nowe przedsięwzięcie, albo aby wyjść z jakiegoś negatywnego aspektu swojego życia, tak? To jest pierwszy krok, to jest wybranie ścieżki dla siebie. Tu jest też tak fajnie napisane, czy powinienem zostać, czy powinienem iść, tak? Czy wyjść ze swojej strefy komfortu. Często ta karta też mówi o tym, że możecie mieć jakieś fajne pomysły, jakieś fajne idee, możecie chcieć czegoś spróbować, ruszyć w jakimś nowym kierunku i może tu być pomocna jakaś druga osoba, tak? Która być może też chciałaby coś w tym kierunku podziałać podobnym do waszego i warto wtedy poprosić o pomoc czy o współpracę. Tutaj macie takie znaki zodiaku jak wasza energia skorpion, baran i koziorożec. Może to będzie dla Was pomocne w tym miesiącu. Ale bardzo fajna energia, tak? Nie traćcie wiary w siebie, we własne marzenia, bo macie tutaj jakieś perspektywy na to, żeby z czymś ruszyć, żeby wasze życie zmieniło się na lepsze. Jaka niespodzianka, co Was wzmocni w tym miesiącu? Mamy dwójeczkę mieczy. Dwójka mieczy mówi o tym, że należy dokonać jakiegoś wyboru. Nie możemy dokonać tego wyboru, ponieważ nie chcemy dostrzegać jakiejś prawdy, jakiegoś faktu. Tak.
To jest taka sytuacja, jak na przykład, no <laughs> będę to często powtarzać w przykładzie odnośnie tej karty, ale to jest mniej więcej taka sytuacja jak wtedy, kiedy ktoś tkwi w toksycznym związku i wie, że tkwi w toksycznym związku i wie, że powinien z tego związku spierniczać, gdzie pieprz rośnie, bo nic z tego dobrego nie wyjdzie, bo ktoś nas bije, bo ktoś nas krzywdzi, bo ktoś nas rani. I my to wiemy, ale z jakichś powodów nie możemy podjąć tej decyzji o odejściu. I to jest właśnie ta prawda, której my nie dostrzegamy, że my z jakichś powodów nie chcemy odejść, nie możemy odejść, tak? Ale ta prawda jest taka, że musimy, bo to nie ma sensu. I bardzo możliwe, że w tym miesiącu wy odkryjecie jakąś tego typu prawdę, która pozwoli wam się ruszyć do przodu i podjąć decyzję. Co ta dwójka mieczy chce wam powiedzieć? Tak, zdobędziecie, to będzie jakieś olśnienie, to będzie jakieś ujrzenie jakiejś prawdy, to będą jakieś nowe pomysły, będzie jakieś wyzwanie. Tu się coś szybko zadzieje w tym miesiącu. Coś do was dotrze bardzo szybko. Może się też pojawić jakaś okazja, tak? Mamy asa pentakli na spodzie, mamy króla pentakli, to może dotyczyć też jakichś zawodowych tutaj, zawodowych, materialnych waszych aspektów, tak? Że podejmiecie jakąś decyzję, która pozwoli wam uzyskać jakieś być może bezpieczeństwo finansowe, tak? Gdzieś w jakiejś tej materii, kwestii się ustabilizujecie. Mówię, będzie jakaś komunikacja, może dostaniecie jakąś informację, może ktoś wam coś powie, może wyniknie jakaś rozmowa, z której wyciągniecie jakieś wnioski i to zaowocuje tym, że podejmiecie jakieś decyzje. W końcu spojrzycie na tą sprawę z innej strony, podejmiecie jakieś kroki ku temu, żeby jakąś sytuację ruszyć do przodu. Co was osłabi? No i tu jest praca, tak? To, co wam mówiłam, uważajcie na szczegóły, uważajcie na detale, przykładajcie się do tego, co robicie, nie róbcie niczego po łebkach, bo ktoś może to zauważyć, ktoś wam może to wytknąć. Ten brak szczegółowości, brak dbałości o wykonywanie jakichś swoich obowiązków czy pracy. Co ta ósemka pentakli chce wam powiedzieć?
No właśnie, coś tu się może, kurczę, zakończyć, moi mili. Coś tu się może zakończyć. Może być jakiś problem finansowy na przykład, tak? No i znowu ta dwójka mieczy. A tu znowu okazja. A może powinniście właśnie zwrócić uwagę na tą pracę. Czy ta praca faktycznie jest dla was? Czy to, co robicie i w czym się tak zarzynacie, to jest faktycznie dobry kierunek? I może dojść do takiego momentu, że stwierdzicie, że nie, że to jest kompletnie bez sensu, to wam nic nie daje. I stąd ta wieża, która zmienia totalnie perspektywę, zmienia totalnie rozwój wypadków, rozwój sytuacji. I może będziecie chcieli na przykład zrezygnować z pracy, bo stwierdzicie, że mało płacą przy tej piątce pentakli, mało płacą, nie spełniacie się, nie realizujecie się. <clears throat> No i może tutaj będzie podjęcie jakiejś decyzji w tej materii. Może tak być. Rezultat. Siódemka buław. No i tutaj mamy tą pewność siebie, zapieranie się, wyznaczenie granic, słuchajcie. Asertywność, walka o swoją rację, o swoje zdanie. Obrona swojego stanowiska. Co ta siódemka buław chce wam tutaj powiedzieć, drogi skorpiony? Umiar. No właśnie tak odczuwałam tą kartę, że tu może być takie, że tu może być nadmierna pewność siebie, nadmierna walka o swoje przekonanie, o swoje racje. Spójrzcie na to, czy aby na pewno macie tą rację. No już tak kontynuując, że tak powiem, wątek z tą pracą. Spójrzcie, czy wy się na przykład na siłę nie trzymacie tej pracy, wiedząc, że ona nic wam nie daje. I to jest właśnie ta blokada na prawdę i dokonanie wyboru. No bo możecie twierdzić, że no może ta praca nie przynosi mi spełnienia i satysfakcji i pieniędzy, no ale jest, a ja się jest i daje jednak jakieś bezpieczeństwo finansowe. Ja sobie w tym momencie nie mogę pozwolić na to, żeby tą pracę zmienić, tak?
No ale wiecie, że to nie jest, no, że to nic dobrego wam tutaj nie przyniesie. No może tak być, takie upieranie się na siłę przy czymś, przy swojej racji. Na pewno jest rada od kart, abyście złapali umiar, złoty środek, takie zbalansowanie, zastanowienie się, czy aby właśnie na siłę czegoś nie chcecie przeforsować. Tu jest też współpraca, trójka pentakli, współpraca to jest też praca, to jest rzemiosło, ale to jest taka praca, którą wykonujecie też właśnie z największym zaangażowaniem, tak? Wzrastacie, zdobywacie doświadczenie, lubicie to. Lubicie to i możecie być doceniani wtedy za swoje rezultaty, tak? I piątka kielichów, która mówi o jakiejś stracie, utracie, o jakimś rozpaczaniu nad rozlanym mlekiem, tak? To jest rozczarowanie, gniew, zawód, pesymizm. Może ktoś was nie docenił, może ktoś na jakimś polu tutaj też zawodowym nie dostrzega waszych umiejętności, nie docenia was tak, jakbyście chcieli. I tu jest takie zaparcie się też. No nie wiem, jak wam to rozczytywać, powiem wam szczerze. Wiem tylko, że musicie znaleźć środek i równowagę wewnętrzną, emocjonalną, żeby ten problem rozwiązać. Tu macie strzelca, macie koziorożca i macie swoją energię skorpiona. Radą jest parcie do przodu, sukces, dążenie do celu, rydwan, przemieszczanie się. Pójście w jakimś kierunku, sfokusowanie się na jakimś celu i nierozpraszanie się, osiągnięcie tego celu, osiąganie tego celu. Odwaga, posięgnięcie po ten cel. Co ten rydwan chce wam tutaj powiedzieć? Może, mówię, macie, no i znowu jest ta siódemka buław. No właśnie, no to rodzi konflikty, to rodzi kłótnie, to nie daje poczucia zadowolenia. To może być jakieś też karmiczne takie, wiecie. No tu znowu jest rydwan.
Nie wiem, czy się z czymś nie uparliście. No cały czas mam wrażenie, że upieracie się i za wszelką cenę chcecie coś udowodnić w jakiejś kwestii. Za wszelką cenę. I mam wrażenie, że właśnie to blokuje wam pójście do przodu. Bo zatrzymaliście się na tej kwestii, zamiast rozejrzeć się dookoła i spojrzeć, czy nie ma innych możliwości, czy w jakiś inny sposób nie możecie się realizować. Tutaj jest też cesarzowa, może dla części z was oznaczać matkę, macierzyństwo. Tak. No ale wynikają z tego jakieś niepotrzebne kłótnie. Musicie się zastanowić, czy osiągnięcie waszego celu wymaga aż takiego, że tak powiem, uporu maniaka i udowadnianie innym na siłę tego, że macie rację. Tak bym to powiedziała. Czy to, po co zmierzacie, jest warte takich działań? Dobrze, co w związkach, moi mili? Co w związkach? Mamy moc, no i tutaj jest właśnie cierpliwość, tu jest empatia, tu jest delikatność. Zobaczmy, co ta moc chce wam tutaj powiedzieć. Tu jest komunikacja na pewno, szybkość jakaś, coś ruszyło do przodu. Tu jesteście czymś zmęczeni, widzę. Tu jest jakiś brak równowagi w dawaniu i w braniu. Być może ktoś daje od siebie za dużo, ktoś inny za mało. Możecie być zmęczeni taką sytuacją. Być może coś dobiega ku końcowi lub coś, lub teraz macie jakiś bardzo intensywny czas w związku. I bardzo dużo się dzieje. Jest dużo akcji, są jakieś, mówię, zmiany. Tak?
Może część z Was ma kogoś w rozjazdach, wiecie, jesteście w rozjazdach, tak jakby, nie wiem, ktoś pracuje w delegacjach, na wyjazdach, nie widujecie się, tutaj by była wtedy komunikacja właśnie przez internet, tak? Się komunikujecie przez internet, to może Was troszeczkę męczyć, czujecie, że za mało tego czasu spędzacie, że ten ktoś za mało, za dużo jest w pracy, za mało jest z Wami, że no nie ma tutaj równowagi, tak? Brak jest tutaj jakiejś równowagi. Ale ta moc to jest też takie, wiecie co, taka cierpliwość i podejście do tematu z pewną taką dojrzałością emocjonalną i z cierpliwością. Więc też weźcie to pod uwagę, zastanówcie się, czy na przykład siłą czy nerwami jesteście w stanie coś osiągnąć, czy jednak należy porozmawiać z tą osobą i po prostu jej powiedzieć, jak się czujecie, tak? Czy nie dałoby się czegoś z tym zrobić, czy nie ma jakichś innych możliwości, no bo was to na przykład męczy i tyle, tak? I znaleźć wspólnie jakiś kompromis. Dobrze, co u singli? U singli mamy słoneczko, moi mili. U singli jest słoneczko, no wydawałoby się, że będzie wszystko fajnie, że będziecie zauważeni, że będziecie dostrzeżeni, że będziecie błyszczeć, będziecie w świetnej formie. Zobaczmy, co to słoneczko chce Wam powiedzieć. No, ale Wam może być w sumie dobrze, być może. Macie czwórkę mieczy, Wy jakby odpoczywacie. Być może odpoczywacie po jakiejś trudnej relacji, nie macie na razie ochoty, nie macie na razie, że tak powiem, ochoty na wchodzenie w jakiekolwiek związki czy interakcje miłosne, bo jest Wam dobrze tak, jak jest. To jest dla części z Was. Natomiast dla części z Was mam wrażenie, że po już jakimś czasie odpoczynku i regeneracji czujecie się już na tyle dobrze, na tyle pewnie, że możecie postanowić, że otwieracie się teraz na nowe możliwości, na nowe związki, na nowe relacje, na nowe tutaj jakieś randki, randkowania z tym paziem buław jak najbardziej. I będziecie przyciągać w tym miesiącu.
Możliwe, że już się z czegoś tutaj, kochani, uwolniliście, że uwolniliście się z jakiejś wcześniejszej relacji, która no, być może szybko się zaczęła i szybko się skończyła. Nie była jakoś bardzo mocno tutaj dojrzała i rozwinięta. Ale już po tym okresie macie chęci, macie ochotę na to, żeby spróbować. Może być i tak. I macie tutaj bardzo duże szanse w sierpniu, aby kogoś poznać. No i to by było, kochani, na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Ściskam Was, całuję, życzę Wam cudownego sierpnia. No i do usłyszenia. Buziaczki, pa!